Dziś wieczorem oraz przez całą noc możemy oglądać maksimum roju kwadrantydów. Meteory z tego roju będą pojawiać się na północnym, a później na północno-wschodnim niebie. Miejsce pojawienia się meteorów znajduje się pomiędzy Wolarzem i Smokiem oraz Herkulesem i Wielką Niedźwiedzicą. W skrócie znajduje się w otoczeniu tych gwiazdozbiorów. Ten rój meteorów ma największą aktywność, spodziewać się można ponad stu meteorów na godzinę. Czy faktycznie tak będzie? Zapraszam do obserwacji nieba i przede wszystkim do obserwacji mojego profilu, jeżeli chcecie być na bieżąco z kosmicznymi ciekawostkami. Kochani, zostawiam wam jeszcze kilka nagrań, żebyście mogli zobaczyć, czego się dzisiaj spodziewać na niebie.